Witajcie, z tej strony Adam z kanału Twoje Krypto. Dzisiaj przyjrzymy się projektowi Nexus, który będzie startować na ekosystemie Terra. Aby móc uczestniczyć w jego I D O, oczywiście będziemy musieli posiadać tokeny Starterra, ewentualnie stakować nasze Luny Terra Station. Projekt ten będzie zajmować się bezpiecznym zarządzaniem naszych pozycji w Anchorze. Wraz z adopcją projektu mają powstać także pozycje na Mirrorze delta neutralne. Jak wykonać ręcznie taką pozycję, opisałem w filmie o Mirror Finance. Jeżeli jesteście nowi, zachęcam Was do obejrzenia tego materiału. Nexus chce to bardzo zautomatyzować, tak aby w ogóle nie angażować naszego czasu. A więc będzie to bardzo pożyteczny projekt dla ekosystemu Terra, Mirrora oraz Anchora. Ale zanim przejdziemy do dalszego omawiania tego projektu, pamiętajcie, że wszystko, co tutaj usłyszycie, jest tylko i wyłącznie moją prywatną opinią, a ja nie jestem żadnym doradcą finansowym. Swoją wiedzę na temat Nexus Protocol czerpię z artykułu Brian Curran, który streścił w bardzo trafny sposób, czym będzie się Nexus zajmować. Jest to artykuł anglojęzyczny, postanowiłem go przetłumaczyć, skrócić, tak aby w prosty sposób przekazać Wam wiedzę, czym ten projekt będzie się zajmować. Nexus to obecnie zespół sześciu pełen pasji członków społeczności. Ich wizją jest rozszerzenie ekosystemu Terra oraz udostępnienia U S T większej ilości osób. Projekt ma ruszyć na stronie Starterry, a więc jeżeli chcecie załapać się na I D O tego projektu, tokeny Starterry będą Wam niezbędne. Czym Nexus będzie się zajmować? Efektywnym zarządzaniem naszej pożyczki w Anchor Protocol pod zastaw Luny czy jakiejś innej kryptowaluty. Jak działa Anchor? Odsyłam Was do mojego materiału o tym projekcie. Nexus będzie wykorzystywał także platformę Mirror do stworzenia pozycji delta neutralnej, czyli otworzy pozycję short oraz long do zniwelowania nietrwałej straty. Koncepcja Nexusa narodziła się podczas brutalnego załamania się rynku kryptowalut w maju tego roku. Gdy ceny aktywów gwałtownie spadły, likwidacje Beluny przyspieszyły kaskadową falę likwidacji zastawów. Aby pokazać Wam, do jakiej kaskady likwidacji doszło w maju tego roku, posłużyłem się wykresem Luny ze strony TradingView. Zobaczcie, siedemdziesiąt pięć procent spadku w ciągu czterech dni. Mówiąc prościej, zaległe pozycje pożyczkowe dla Beluny na Anchorze z L T V powyżej poprzedniego minimalnego wskaźnika pięćdziesiąt procent zostały zlikwidowane, powodując ogromną presję sprzedaży na parze Beluna-Luna. Likwidatorzy, rozładowywując zlikwidowane zabezpieczenia, stworzyli dużą premię dla Luny w stosunku do Beluny. Użytkownicy kupowali Belunę i sprzedawali Lunę z zyskiem, powodując przeciążenie sieci. Po upadku likwidacji, która miała miejsce w maju, Nexus zdecydował się najpierw rozwiązać to, co uważali za najbardziej pilną potrzebę w społeczności Terra, czyli bezpieczny skarbiec Anchor.
który zmaksymalizuje zysk użytkowników, jednocześnie eliminując ryzyko głównej likwidacji. Mówiąc prościej, Nexus automatyzuje nam cały proces, a więc będziemy umieszczać u nich na protokole nasze beluny i oni automatycznie wezmą pożyczkę i gdy cena Luny będzie spadać, oni ją nadpłacą. W drugą stronę, jeśli cena Luny wzrośnie, pożyczą więcej pieniędzy, tak aby zmaksymalizować nasze zyski. Nexus został zaprojektowany tak, aby uprościć proces pożyczania pod zastaw krypto, nie musząc analizować naszego L T V codziennie, za pomocą jednego kliknięcia. Kolejną ciekawą rzecz, jaką wprowadzi Nexus, to wykorzystanie Mirrora wersji drugiej w celu przewyższenia dwudziestoprocentowej stopy, jaką gwarantuje nam Anchor. W początkowej fazie Nexusa będą dwa skarbce. Skarbiec Beluny oraz skarbiec U S T. Skarbiec Beluny będzie podzielony na trzy części. Po pierwsze, Nexus wdroży bota, który będzie sprawdzał cenę Luny przed wyrocznią Anchora, tak aby uzyskać dokładne ceny podawane do Anchora z wyroczni kilka sekund przed aktualizacją aplikacji internetowej. Funkcja ta będzie nazywać się, wybaczcie za mój łamany angielski, Automated Anchor Liquidation Level Optimization. Druga funkcja, Automated Borrowed U S T, służy jako zabezpieczenie przed spłatą pozycji zagrożonych likwidacją na Anchorze. Pożyczone U S T jest deponowane w skarbcu i zostaje one użyte tylko i wyłącznie, gdy zagrożona jest nasza pozycja likwidacją. Ostatnia, trzecia funkcja, Automated Anchor Rewards Claiming and Interest Balancing, wykonuje automatyczne pobieranie nagród Anchora. Część z tych nagród jest wykorzystywana na spłatę odsetek naliczonych od pozycji, aby w sposób zrównoważony powstrzymać likwidację. Ogólnie rzecz biorąc, skarbiec Beluna został zaprojektowany tak, aby za pomocą jednego kliknięcia zmaksymalizować zysk z pożyczonego U S T, zmniejszając przy tym ryzyko likwidacji otwartych pozycji. Nexus stworzy nam także możliwość deponowania U S T. Podczas gdy skarbiec Beluny wymaga otwarcia pozycji pożyczania w Anchor, skarbiec U S T będzie prostszy. Platforma planuje wyprzedzić stopę procentową Anchora dwudziestoprocentową, skupiając się nie na Anchorze, ale na Mirrorze. Nexus nasze U S T będzie umieszczał w Anchorze, następnie za pomocą A U S T będzie tworzył M-asety na Mirrorze, tworząc pozycję delta neutralną, a więc uchroni nas od impermanent loss, jaki będzie występować na tej parze. My będziemy zyskiwać na czysto tokeny M I R. Nexus planuje uruchomić fazę początkową pod koniec września, która będzie obejmować produkty Beluna i B E T H. Obecnie projekt jest poddawany audytowi przez Halborn Security i zostanie uruchomiony po zbliżającej się aktualizacji sieci Columbus pięć. Start platformy zostanie poprzedzony I D O na Starterze. Czym jest Starterra Opowiadałem Wam we wcześniejszym materiale. Jeżeli jesteście nowi, zachęcam Was do obejrzenia tego materiału. Jak widzicie, tokeny Starterra już zyskują na użyteczności i dają nam możliwość zakupienia tokenu Nexusa przed publiczną sprzedażą. Podsumowując, Nexus na pewno nada stabilności całemu ekosystemowi Terra, gdyż przeciętna osoba nie będzie musiała na bieżąco kontrolować naszych zastawów na Lunie, a więc nie dojdzie do kaskady likwidacji, która załamie tak mocno cenę. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał w rozwoju, link do portfela Terra macie w opisie. Do usłyszenia.